Ach, moje kochane strzelce, z tego całego wrażenia i podniecenia, żeby Was tak zmotywować do boju, zapomniałam jeszcze o dwóch kartach, które <laughs> chciałam Wam jako bonus dać, więc dam jako dodatkowy film. Moje kochane strzelce, na pewno macie jakąś osobę, którą bardzo lubicie, może swojego partnera, może swojego kochanka, może, nie wiem, um, jakąś inną osobę, która jest dla Was ważna i chciałabym Wam dać jedno serce. I to serce jest to jakby wiadomość um, od tej osoby dla Was, czy wiadomość od y, uniwersum, y, jeżeli chodzi o tą osobę. Pomyślcie sobie, jakie chciałybyście zadać pytanie. Ja jeszcze pomieszam. Gotowe? Dobra, wyciągam. Tutaj wyszło tak. Zaufanie. Żeby coś zmienić, żeby móc coś zmienić, trzeba najpierw to zaakceptować. Jest to piękne, bo to jest um, bardzo współgrające z waszym czytaniem tarotowym, tak? Zaakceptuj to. Zaakceptuj to, że, że każdy ma prawo do bycia takim, jakim jest. Zaakceptuj to, że nie wszystko zawsze idzie tak, jakbyśmy chciały. Ale przez to, jak to zaakceptujesz, jak to zobaczysz, to wtedy jesteś w stanie to zmienić. I jeszcze jedna karta. Teraz już naprawdę dla osób, które mają wymarzonego faceta, który z nimi nie rozmawia, tak? Który nie rozmawia, który jest... Chciałybyśmy się dowiedzieć, co on o nas myśli, co on chciałby nam powiedzieć, co chciałaby powiedzieć jego dusza nam. Czyli używam kart, które się nazywają Rozmawiaj ze mną, komunikacja z moim wymarzonym facetem. I teraz um, wyciągnę, to jest um, komunikacja, czyli to, co chce nam powiedzieć nasz partner na poziomie duszy. Co by nam powiedział, gdyby nas spotkał, gdyby nas chciał nam to powiedzieć i się przed nami otworzył. Wyciągam. Zablokowana komunikacja. Um, nie wiem na razie, co, chciał, co ci powinienem powiedzieć. Dla, dlatego e, trzymam moje myśli za górą, trzymam moje <laughs> myśli w ukryciu i e, nie jestem naprawdę gotowy na rozmowę. Nie wiem, czy kiedykolwiek ci odpowiem, e, nawet jeżeli ty się u mnie zameldujesz. Kochany, czyli facet ma naprawdę doła, ponieważ on sam nie wie, co on by chciał wam powiedzieć. On nie wie, to nie jest wasza wina, to jest jego wina, ponieważ on nie, nie, Źle sam czuje się z sobą. On nie wie, co ma ci powiedzieć. Dlatego nie zastanawiajcie się więcej nad tym. Idźcie do boju, ruszajcie i twórzcie świat wedle własnej woli. Pozdrawiam.